Dzień dobry, Michał Zaborowski. Teraz ja o wagę tego dwumeczu chciałem Cię zapytać. Jagiellonia ma szansę drugi raz w ciągu 2 lat zagrać w fazie ligowej Ligi Konferencji. Czy czujecie wagę tego dwumeczu? Jak ważne jest to spotkanie też z perspektywy klubu, że można po raz drugi w tak krótkim odstępie czasu w historii się zapisać?
Ważne spotkanie naprawdę jest i wiemy, że to jest też mecz, także spokojnie podchodzimy przede wszystkim na początku do pierwszego meczu. Gramy u siebie. Wiemy, na co nas stać u siebie, ale to też nie można lekceważyć Dinama, ponieważ zespół, który wcześniej wyeliminował mocny zespół z Chorwacji, także trzeba na nich uważać, ale myślę, że nasz sztab i trener ma plan na ten mecz, także będziemy powoli słuchać tego planu i wykonywać i przekładać to wszystko na boisko.
Patrząc na opinie ekspertów, też na to, co się mówi, Jagiellonia będzie faworytem tego dwumeczu z Dinamem, ale też faworytem był Hajduk. Jak ty byś ocenił potencjał waszego rywala?
No dlatego to, co powiedziałem, że potrzeba zimną głową do tego wszystkiego podchodzić. To jest już taka prawda, że jest jakby dwumeczowy finał tych eliminacji do Ligi Konferencji i to już naprawdę trzeba być odpowiedzialnym, mądrym na boisku. Myślę, że tak jak trener mądry w zarządzaniu i przede wszystkim wykorzystać swoje szanse, więcej uderzyć na bramek, więcej stwarzać sytuacji, więcej presować, szczególnie u siebie. No i mam nadzieję, że kibice nam pomogą. Widziałem na wczoraj chyba wieczorem 12 tysięcy biletów było sprzedano, także gdzieś tam ten stadion będzie wypełniony, także mam nadzieję, że od pierwszego gwizdka pogonią nas do przodu. Odnośnie Tirany mi się wydaje, że też tak już jak skończyliśmy nasz mecz, to też chwilę też oglądałem akurat na regeneracji, jak grali dogrywkę. Założyłem, że grał 1 na 1 chyba na całym boisku, są agresywni i na pewno też nie odpuszczą w każdym momencie, ale my jesteśmy Jagiellonią, gramy u siebie i my jesteśmy u siebie mocnym zespołem i mam nadzieję, że jutro pokażemy, na co nas stać.
No jeszcze patrząc na rozkład tego dwumeczu, to wy pierwszy mecz gracie u siebie, rewanż na tym gorącym terenie w Albanii, to jest w jakiś sposób mniej komfortowa dla was sytuacja, czy to nie ma żadnego znaczenia, że po prostu trzeba wyjść, zrobić swoją robotę?
No, myślę, że trzeba wyjść po prostu zrobić swoją robotę. Przede wszystkim najważniejszy ten pierwszy mecz, żeby jutro dobrze, dobrze zagrać ten mecz i żeby jego wygrać.
Dziękuję.
Cześć Taras. Chciałem Cię zapytać o to, z kim chciałbyś najlepiej zagrać w środku pola, biorąc pod uwagę, że Dawid Drachal skończył mecz z Adamiakiem z urazem. No a wiemy, że też przeciwnik tutaj jest taki, że może nie wiem, nie, mówiłeś, że grają 1 na 1 na całym boisku, ale też niewykluczone, że w pewnym momencie się cofną i trzeba będzie ten jednak mur rozbijać.
No, mi się wydaje, że to bardzo możliwe jest tak, że pewnie gdzieś tam w niskim bloku będą grać tutaj, żeby zrobić dla swojego zespołu korzystny wynik. Ale tu jest obok mnie człowiek, który ma swoje plany i mi się wydaje, że nasz trener lepiej odpowie na to pytanie.
Okej, to w tej niewygodnej pozycji. Dawid, <clears throat> teraz pytanie, czy nie czujecie się zmęczeni, bo tempo grania macie w tej chwili bardzo imponujące i macie prawo już czuć w nogach początek tych rozgrywek, bo gracie praktycznie co kilka dni i wszystko wskazuje na to, że będziecie grali tak dalej.
No, pod swoim kątem powiem, że w ostatnim meczu grałem 20 minut, także akurat trener dał mi trochę odpocząć. Czuję się dobrze, wczoraj trenowałem jednostkę z całym zespołem w intensywnym treningu. Solidnie popracowaliśmy, także jesteśmy, mi się wydaje, że gotowi. Tym bardziej, że od ostatniego meczu minęło już dzisiaj trzeci dzień, jutro jest czwarty dzień. Mi się wydaje, że wszyscy zregenerowani i pewnie każdy sobie zdaje sprawę, że jak ważny jest ten dwumecz i jak ważny jest ten mecz przede wszystkim pierwszy u siebie. Także każdy się nastawia i żeby się pokazać z najlepszej strony.
Czy odczuwacie wagę tego dwumeczu? No bo chwila jest historyczna dla Jagiellonii, bo Jagiellonia znów może znaleźć się w fazie ligowej Ligi Konferencji. Na pewno byłoby to ogromne wydarzenie dla klubu, dla kibiców. Co pokazał poprzedni sezon? Jak wy się czujecie przed tym spotkaniem? Czy odczuwacie właśnie ten moment i wagę tego spotkania, tego dwumeczu?
Wagę dwumeczu przede wszystkim, bo to nie jest jedno spotkanie, a dwumecz. To jest pierwsza rzecz. Druga, że ta drużyna też prowadzona przeze mnie już ponad 2 lata, tak? Co chwilę gra bardzo istotne mecze i co chwilę ma bardzo, że tak powiem, ważące dużo momenty od gry po utrzymanie, poprzez mecze, które miały zapewniać Mistrzostwo Polski, potem mecze w Lidze Konferencji, w fazie pucharowej, eliminacje, jeszcze potem kluczowe mecze w aspekcie walki o podium, więc tych meczów o dużym ciężarze gatunkowym mamy już sporo za sobą. Mam nadzieję, że jeszcze sporo przed sobą, więc na pewno to doświadczenie powoduje, że łatwiej nam się do takich sytuacji adaptować i zachować spokój w przygotowaniach do spotkania. Na to, żebyśmy chcieli awansować do fazy ligowej, to oczywiście tak samo jak i Dynamo City, więc to tutaj na tym etapie rozgrywek już nie ma kalkulacji na zasadzie, że fajnie by było, już każdy chce, każdy będzie robił wszystko, żeby to zrobić, bo nie muszę mówić, jakie są z tego plusy dla trenerów, zawodników, klubu, zarówno strony sportowej, wizerunkowej, marketingowej, ekonomicznej, tu minusów byśmy chyba nie znaleźli, nawet jakbyśmy chcieli się doszukać. Więc to jest normalne i na tym etapie, już powiedziałem, eliminacji po prostu no, trzeba wejść na swój najwyższy poziom, żeby na ten awans sobie zapracować w dwumeczu.
Właśnie, mówił pan trenerze o dwumeczu. Do tej pory w Lidze Konferencji w tym sezonie broniliście zaliczki z pierwszych gier, a losy Hajduka wskazują, że Dinamo, jeżeli pozwoli im się w tym pierwszym meczu się nie wykorzysta w pełni atutu, może być nieobliczalny, zresztą jak większość drużyn z Bałkanów. Czy pana zdaniem ten pierwszy mecz jest mimo wszystko ważniejszy, tak biorąc pod uwagę to, o czym powiedziałem, czy też uważa pan, że losy tego spotkania mogą być przesądzone wcale nie w tym pierwszym, ale dopiero w drugim?
Oczywiście, że mogą być przesądzone, aczkolwiek mecz u siebie to zawsze jest mecz u siebie, co nie zmienia faktu, że statystyki tego nie potwierdzają, bo od momentu, kiedy została zniesiona zasada tych ekstra goli na wyjeździe, no to ta statystyka się zmieniła pod kątem tego, kto powiedzmy zaczyna rywalizację u siebie, a kto ma rewanż u siebie. Nie wiem, czy Państwo dobrze mnie zrozumieli, że jeżeli te bramki na wyjeździe już dzisiaj tyle samo ważą, co kiedyś, no to znaczy co u siebie, no to już ta statystyka jednak się zmienia. Kiedyś faktycznie te statystyki potwierdzały, że ten rewanż, mecz rewanżowy, jeżeli masz u siebie, to statystycznie zwiększasz prawdopodobieństwo na to, że przejdziesz do kolejnej rundy, czy w tym momencie do fazy ligowej, ale dla mnie to statystyka to jest tylko ciekawostka, która może potwierdzić to pewne fakty, ale ona nic nie zrobi za nas, bo to statystyka, te procenty na awans i te rzeczy wszystkie to są fajne, ciekawe, ale kompletnie nie mają nic wspólnego z tym, co się dzieje na boisku, jeżeli wychodzą dwa zespoły, które Chcą wygrać mecz, bo statystyka nie policzy ci decyzji trenera, statystyka nie policzy ci błędu ludzkiego, statystyka nie policzy ci nastawienia, przygotowania motorycznego i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele rzeczy, które są poprzez liczby mało policzalne i wiele rzeczy zmiennych w piłce, które decydują finalnie o wyniku, więc trzeba przede wszystkim nastawić się na krok kolejny, który mamy do wykonania. Ten kolejny krok najbliższy jest przed nami jutro i musimy jak najlepiej wykorzystać pierwszy mecz do tego, żeby pojechać z dobrym wynikiem tam na wyjazd.
Drugie pytanie. Mówił Pan o tym, że gracie od dość dawna mecze pod dużą presją, o dużą stawkę. W tej rundzie również, znaczy w tym sezonie również jest tych meczów bardzo dużo. Czy nie czuje, nie widzi Pan, że zawodnicy mogą czuć już taką zbyt dużą presję, albo czy generalnie nie zaczynają być zmęczeni mentalnie z tego powodu? Czy to w dalszym ciągu jest jeszcze ten głód sukcesu, który w tamtym sezonie był taką charakterystyczną cechą Jagiellonii?
No to są rzeczy, na które wpływu nie mamy, ale którymi musimy zarządzać. No to, że jeden przeciwnik, tak jak w przypadku Dynamo, jeszcze nie mają rozgrywek ligowych i grają tylko w Europie. Tak my jesteśmy dzisiaj na etapie łączenia i to są rzeczy, które my musimy rozumieć, nie traktować tego jako wymówkę czy usprawiedliwienie, tylko po prostu umiejętnie tym zarządzać i też nasza rola tutaj sztabu w tym, żeby utrzymywać ten głód, utrzymywać te możliwości nasze fizyczne na dobrym poziomie, tak żeby w tych kluczowym etapie eliminacji, w który teraz wkraczamy, być w jak najlepszej dyspozycji, ale kontekst ilości rozegranych meczów oczywiście istnieje, nie można o nim nie mówić, bo to, co powiedziałem na konferencji po meczu w Radomiu, ja mam czasami wrażenie, że w ocenie naszego zespołu, przez to, że my jesteśmy takim środowiskiem, które nie narzeka, nie szuka wymówek, tylko stara się szukać rozwiązań i cieszy się generalnie, jest wdzięczna za to, co ma, czyli za to, że możemy grać tak dużo, że możemy grać w Europie, że możemy doświadczać, że możemy się rozwijać i czujemy, że idziemy w tym wszystkim do przodu i że klub się rozwija i nigdy nie dajemy sobie usprawiedliwień i wymówek ze względu na terminarz, czas między meczami i tak dalej, i tak dalej. No to mam wrażenie, że czasami w ocenie naszej gry i w ocenie naszych działań w ogóle się pomija ten aspekt, tak jakby tego kontekstu nie było, a on jest, no bo jest różnica, czy ty w czwartek 68 godzin temu zagrałeś mecz, czy byłeś w domu i odpoczywałeś. Jest różnica, czy podróżowałeś wtedy, czy czekasz sobie spokojnie na mecz u siebie. Także mówię tylko po to, o to, żeby nie zapominać tego kontekstu w analizie pewnych rzeczy, jak czasami rozmawiamy o tym, dlaczego jakiś mecz tak wygląda, albo wygląda słabiej, albo są rotacje, albo nie w pełnym składzie. No bo jest bardzo wiele czynników, które musimy wziąć pod uwagę, przeanalizować i zarządzać tą sytuacją, gdzie jest ogrom zmiennych, mnóstwo zmiennych. Ale No też chcemy korzystać z doświadczenia, które mamy z zeszłego roku, bo w tym okresie grania tak często jesteśmy już długo, dlatego też z tego bardzo się cieszymy i chcemy ten okres przedłużyć. Więc pewne doświadczenia mamy, chcemy z nich korzystać teraz i zobaczymy, jak tak naprawdę ten okres najbardziej gorący już mamy za sobą, bo to został nam dwumecz teraz w playoffach, mecz z Legią jest przełożony, a mecz z Lechią to jest tak jakby na zakończenie maratonu, a te zakończenie maratonu to jest już działania bardziej na mentalność piłkarzy, a nie na to, żeby oni wypoczęci, bo no, wypoczęci nie będą, to na pewno już mogę teraz powiedzieć. Ale dzisiaj nie jest czas na bycie zmęczonym, nawet jak jesteś zmęczony, bo to nie jest dzisiaj taki moment, po prostu dzisiaj trzeba wyjść i poświęcić wszystko dlatego, żeby w tym dwumeczu wygrać.
Dzień dobry, panie trenerze. O ile piłka reprezentacyjna albańska jakoś tam w Polsce jest pewnie rozpoznawalna już wśród kibiców, to klubowa raczej chyba uchodzi ciągle za egzotyczną. I chciałem pana poprosić o opisanie przeciwnika również w taki sposób, jak pytaliśmy pana kilka razy o te drużyny, o których wiedzieliśmy niewiele. Już troszkę graliście w Europie, jakby pan scharakteryzował przeciwnika, może da się go z kimś, z kim graliście, już porównać.
No, bardzo fajne pytanie, bo ja mam takie wrażenie, że każdy ocenia ten dwumecz przez pryzmat właśnie zaszufladkowania Ligi Albańskiej, wartości drużyny na Transfermarkcie, mówię tutaj o wartości Dynamo City, i ulega powszechnym opiniom czy statystyce, a nie bazuje na obrazie i analizie. Przewaga nasza jako sztabu polega na tym, że my przeciwnika przeanalizowaliśmy i wiemy, z kim się zmierzymy. Więc te wszystkie opinie na nas nie działają, bo po prostu ja uważam osobiście, że zmierzymy się z drużyną, która w dwumeczu z Hajdukiem Split była drużyną lepszą i przeszła do kolejnej rundy, dlatego że była drużyną w dwumeczu lepszą od Hajduka. Mówię o ocenie tu i teraz. Nie mówię o ocenie potencjału drużyny, nie mówię tego, jak ten mecz by wyglądał, gdyby Hajduk wszedł na swój najwyższy poziom albo był najlepszą wersją samego siebie. Skąd te pewne rzeczy się biorą, to już pewnie jest kwestią analizy zespołu Hajduka, trenerów, piłkarzy itd., itd. No ale nie ma co ukrywać, że Dynamo City po prostu z mojej perspektywy po analizie Zasłużenie dzisiaj jest w tej fazie i przeszła tego przeciwnika. To jest drużyna, która ma bardzo ofensywne usposobienie. To jest drużyna, która ma bardzo dużo odwagi w grze i gra bardzo bezkompromisowo. Dużo wchodzi w szybki atak. To jest drużyna, która jest intensywna. To jest drużyna, która jest agresywna. W tym dwumeczu z Hajdukiem miała naprawdę bardzo fajne, odważne nastawienie. Było to czuć. Oczywiście z perspektywy meczu u siebie pewnie każdy by tego się spodziewał i oczekiwał, ale było to czuć też w Chorwacji, gdzie to nie jest łatwe, nie mając dużego doświadczenia w dużych meczach z wielkimi firmami, pojechać na 30-tysięczny stadion i grać odważnie, wierni swojej filozofii i swojej tożsamości. Dużo szybkości jest też w tym zespole, jeżeli chodzi o takie aspekty motoryczne. Dużo intensywności, o tym już mówiłem, i dużo też bezpośredności, jeżeli chodzi o grę w obronie. Tak? To jest też drużyna, która lubi grać proaktywnie, to jest też drużyna, która lubi przeciwnika, dążyć do dominacji, która posługując się tak jakby agresją w pojedynkach, no, nakłada na przeciwnika trudne warunki, więc no na pewno jakbym skonfrontował te opinie, które panują generalnie u nas i wyobrażenie o tej drużynie, no to powiedziałbym, że są one bardzo krzywdzące dla tego zespołu. Tak bym to powiedział. A my po analizie oczywiście wiemy też, gdzie są słabsze strony przeciwnika i o tym też rozmawialiśmy i to będziemy chcieli na pewno wykorzystać. Znamy też swoją wartość i wiemy, że jesteśmy też dzisiaj groźną drużyną, która potrafi grać na dobrym poziomie. Ale też spodziewamy się trudnego przetarcia i trudnego dwumeczu. Bo uważam też, że siłą dzisiaj tej drużyny jest to, że oni pewnie bardzo chcą, oni pewnie mają też fajne takie zdrowe oczekiwania względem siebie i takie fajne nastawienie, ale myślę, że nie ma na nich dużej presji. Nie ma takiego obciążenia, że ktoś od nich tego oczekuje albo wymaga. I to było widać w meczu z Hajdukiem. Było widać u nich taką swobodę działania i taką Taką po prostu, że chcemy wyjść z tym, co mamy najlepsze, bez dużego obciążenia. Widać po decyzjach z piłką, widać po golach, które strzelali, widać po odwadze w grze. No a jednak po drugiej stronie przeciwnik, który, pytanie, czy nie doszacował siły przeciwnika, czy może troszkę zlekceważył, albo źle się nastawił, albo po prostu jakościowo te pojedynki dwa w dwumeczu sumarycznie nie wygrał, więc to już tak jakby nie pytanie do mnie, to już nie jest dzisiaj nasze zmartwienie, bo przeciwnik jest inny niż Hajduk. Ja bardziej tutaj analizuję to, z czego to się mogło wziąć, jeżeli chodzi o ten dwumecz, ale jeszcze raz powtórzę, uważam, że jeżeli chodzi o same te dwa spotkania, to zagra z nami zespół, który zasłużenie ograł Hajduka.
Nie mając tej analizy, pan był zaskoczony? No bo po kibicach można mówić, że byli zaskoczeni, tak? No jeszcze tam wiadomo, konferencja prasowa wasza trwała, tam jeszcze była kwestia taka, że Hajduk był już w kolejnej rundzie.
Znaczy, czy ja byłem zaskoczony? No, <laughs> myślę, że na początku pewnie tak jak my wszyscy uległem po prostu temu, czego nie znałem, a co usłuchałem, tak? Jeżeli chodzi o samą wielkość klubu, wartość klubu, kulturę sportową, no bo jednak Liga Chorwacka, Liga Albańska, trudno dzisiaj to zestawiać, ale no tak jak na przykład, nie wiem, Betis Sevilla wylosował Jagiellonię Białystok, no to też w Andaluzji szukali na mapie, gdzie jest Polska, a jak już znaleźli, gdzie jest Polska, to się zastanawiali, co to jest za klub. No a potem przyjechała Jagiellonia na Betis, miała swoje momenty, przyjechał Betis do Białegostoku, nagle się okazało, że ta drużyna może strzelić gola, może zaatakować, może się utrzymać przy piłce, więc myślę, że musimy się wyzbyć takiego zaściankowego myślenia i tak jak my możemy się rozwijać jako kraj, tak jak nasza piłka klubowa może iść do przodu, tak samo niektóre ligi, niektóre kluby mogą się cofać, a inne ligi, które są w naszym przekonaniu bardziej egzotyczne, też mogą się rozwijać, no bo nie wiem, wczoraj mamy eliminację do Ligi Mistrzów, Pafos Cypryjski wygrywa na Marakanie z Crveną Zvezda Belgrad, także kluby się rozwijają, życie się toczy, piłka się przesuwa w przód. I teraz pytanie, jakie ligi, jakie kraje wykorzystują te momenty i jak wykorzystują ten czas. No bo też nie możemy żyć przeszłością i oceniać, że nie wiem, 20 lat temu coś było mocne, bo 20 lat temu to wiele rzeczy było innych niż dzisiaj. Tu i teraz oceniamy sytuację i tak jak powiedziałem, spodziewamy się bardzo trudnego dwumeczu z tym przeciwnikiem. Dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
To samo pytanie co do Tarasa Romanczuka. Co zrobić wobec absencji Dawida Drachala? No bo wiemy, że to był jeden z wiodących zawodników na początku sezonu.
No ja jeszcze nie wiem, czy Dawid Drachal będzie miał absencję. Ja nie potwierdzam tej informacji. No może odniósł uraz, wiadomo, że dzisiaj jego występ stoi pod znakiem zapytania, to nie znaczy, że nie wystąpi. Nic nie jest przesądzone. Nawet jak Dawid będzie zdrowy, to też nie oznacza, że ja go wystawię. Więc dzisiaj dzień przed meczem, jutro jest mecz o 20:15. Nie ma co wyrokować. Zobaczymy, jak sytuacja się potoczy. Państwo 18:45, tak? 19:00 dostaną informację, wtedy będzie można się zastanawiać, dlaczego, co, jak komentować moje decyzje. Na ten moment ja nie mogę dzisiaj z tego miejsca powiedzieć, że Dawid Drachal jutro nie zagra. Ale też nie mogę powiedzieć, że zagra. Mogę powiedzieć, że zobaczymy.
Czy przy tej analizie, którą trener robił ze sztabem, w jakiś sposób utrudniało to, że ta analiza, czy utrudniało to, że Liga Albańska jeszcze de facto nie wystartowała i musieli się opierać na tych czterech meczach w lidze konferencji, eliminacyjnych meczach Albańczyków? No i pewnie będziecie się opierać przed rewanżem też na spotkaniu tutaj w Białymstoku, bo wiemy, że oni też przełożyli to spotkanie ligowe pierwsze.
Spryciule. Ale my też między rewanżem nie gramy. No nie, ja nie szukam trudności, szukam rozwiązań. No, co by to nam zmieniło? No zmieniłoby to na pewno u przeciwnika, bo objętość meczowa, intensywność spotkań większa, więc też kwestia zarządzania kadrą i tak dalej, i tak dalej, możliwości kadrowych, no wiele rzeczy tutaj ma wpływ potem. Ale na to wpływu nie mamy, bo że Polska Liga już gra, albańska nie gra. No może trzeba robić wszystko, żeby doprowadzić do sytuacji, żeby grać bez eliminacji. Po prostu jako Polska Liga i to się nie będziemy martwić, czy ktoś gra, czy ktoś nie gra, tylko wszystko będziemy startowali wtedy, kiedy wszyscy grają. Na razie trzeba sobie to wywalczyć i dlatego może być trudniej, mogą być przeszkody, ale łatwo nie ma. Nikt nam za darmo tego nie da jako na naszej lidze i nam, też jako klubowi. Jeżeli chodzi o ilość materiału, no to oczywiście to też zwiększyłoby ilość meczów, które moglibyśmy obejrzeć, ale 4 mecze to też nie jest pół meczu czy mecz, tylko są 4 spotkania, więc swoje wnioski można też wyciągnąć i na przestrzeni 4 spotkań pewne rzeczy powtarzalne wyciągnąć i mniej więcej wiedzieć, jaka charakterystyka to jest tej drużyny i czego możemy się spodziewać.
Bo też oprócz tego zbieramy różne informacje, opinie, rozmawiamy z ludźmi, więc tą wiedzę też poszerzamy na temat przeciwnika. Oczywiście video jest najważniejsze, ale też szerszy kontekst zawsze tego bierzemy, więc nie patrzę na to przez pryzmat trudności, tylko sytuacji, w której się spotkamy i staramy się jak najlepiej wykorzystać te możliwości, które mamy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
To ja jeszcze raz zapytam, bo wiemy, że względem meczu z Hajdukiem nie będzie najlepszego napastnika Dinamo City. Wcześniej odszedł inny, którego mogliście zobaczyć w tym meczu z zespołem z Andory. Jak duże są to osłabienia zdaniem trenera?
No na pewno jest to osłabienie, jeżeli tracisz czołowego piłkarza, szczególnie mówię o tym ostatnim transferze. No ale jak widać, przeciwnik też szybko zareagował, bo dwóch zawodników w to miejsce ściągnął. Jeden z tego, co chyba kojarzę na listach, nie jest zgłoszony do rozgrywek europejskich, ten ostatni transfer. No ale Berisha już jest, więc to też jest alternatywa dla nich, jeżeli chodzi o ustawienie w ataku. No ale to jest tylko i wyłącznie diagnoza tego, co się dzieje u przeciwnika, ale to nie jest też rzecz dla mnie najbardziej istotna, bo tak jak niejednokrotnie powtarzam, najistotniejsze jest dla mnie to, jak my będziemy się prezentować i na jaki poziom my wejdziemy. No bo to jest też klucz, bo też mamy w sobie jakość odpowiednią. Kluczowe dla mnie jest to, jak będziemy do tego dwumeczu nastawieni, w jakiej formie będziemy, w jakiej będziemy dyspozycji, jak my będziemy się prezentować na boisku, no i jak my przede wszystkim no tutaj nie pozwolimy przeciwnikowi też rozwijać skrzydeł i przejmować dużej kontroli nad spotkaniem. Także na tym się skupiamy. Chcemy przede wszystkim pokazać swoją najlepszą twarz. Chcemy przede wszystkim skupić się na tym, żebyśmy to my pokazali tutaj swoją tożsamość, wykorzystali w pierwszym meczu swoje boisko. No a potem co będzie, to już będziemy się martwić potem. Na razie trzeba się skupić na tym, co jutro. Liczę też bardzo mocno na naszych kibiców, którzy są od początku sezonu wspaniali i pomagają nam w każdym meczu niesamowicie. Dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że powinniśmy wszystkie ręce na pokład, wszyscy powinniśmy się też skonsolidować wokół tego celu, pomagać drużynie, pamiętać, że drużyna, która będzie lepsza w przeciągu 180 minut, ewentualnie jeżeli będzie potrzeba na dogrywka i rzuty karne, będzie grała w fazie ligowej Ligi Konferencji, a nie ta, która wygra pierwsze spotkanie albo będzie po pierwszym spotkaniu w lepszej pozycji. To nie ma najmniejszego znaczenia, dlatego trzeba do końca wierzyć, do końca walczyć, do końca być z tą drużyną, wspierać i tak, żebyśmy sobie wszyscy dali na koniec fajny rezultat, który pozwoli nam doświadczać, który pozwoli nam zbierać, tak jak powiedziałem, nowe doświadczenia, przeżywać kolejne emocje wspaniałe z tą drużyną i wspominać potem latami te momenty. Także walczymy wszyscy wspólnie o to, żeby z tego dwumeczu wyjść zwycięsko i tyle.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.